Royale.
Lepiej?
No spoko, dobra.
Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny. Ty dowodzisz.
Nie wiem, zaznacz coś.
Tym gazem lepiej się nie zaciągać.
No to wiesz, no tu albo lubkę, albo jakaś helka i...
Szybko do bezpiecznej strefy.
Co, helkę robimy? Dawaj.
Widzę śmigłowiec.
Wróg pojawił się w okolicy.
Pojebiemy helkę, polecimy gdzieś helkę. Uda nam się? No chyba się uda. Ty, no nikt tu nie leciał.
Wykończ wszystkie cele w sektorze.
Co jest, nikt nie poleciał?
Ej, nie leciał. To co, chyba lutujemy, nie?
No chyba zlutujemy na ten. Nie wiem, czy czujniku nie ma na dachu, musisz zobaczyć.
Tam nikt nie zajebał pewnie. Byłeś u góry na dachu, nie?
E, nie, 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 nie. Poszedłem od razu na sam dół.
Dobra, ja lutuję.
Trofny wezmę się przy...
Chyba mamy tu lubkę, nie wiem, czy by nie szedł ją porobić szybko, wiesz?
Ruszamy do tego pojazdu. Odwołuję rozkaz.
To jest lubka.
Gdzie, gdzie? A, tam.
Oznaczyłem kontrakt.
No to poleć helką.
Łupieżca.
Lecę, ją będę robił już. Tytuł lutu.
Zapiąć pasy. Ja pilotuję.
Uważaj, żebyś nie wylądował tak, żebyś się nie wyjebał. Wiesz, że ta helka lubi się, lubi tak lądować, nie?
No nie, no to jest, to jest dużo miejsca.
No tu generalnie jest bieda, tak ci szczerze powiem.
Namierzono skrzynię z zapasami.
No, powiem ci...
Zabezpieczyć okolice.
No nie ma. Chyba cztery M P czterdzieści w obrębie dziesięć.
Zapiąć pasy. Ja pilotuję.
U mnie, u mnie gość.
Dasz radę, czy lecisz tam?
Nie wiem, ilu ich jest, nie? Jednego widziałem.
Poczekaj, robię to lubkę i lecę.
Kontrakt zaktualizowany. Zlokalizowano nowy cel.
Przeżyjesz to?
Zbliża się do was chmura gazu.
Mogę tym latać. Mam licencję.
No na razie żyje, nie?
Ja to bierę tą lubkę, najwyżej cię zgarnę i spierdalamy. Lecę tylko i cię kliknę.
Nasi wysłali ostrzał kaset. Kontrakt zaktualizowany. Zlokalizowano nowy cel.
To jest dopiero druga lubka.
Mogę tym latać. Mam licencję.
Jeszcze jedna jest tak w podziemiach, stary.
Widzę, jak tu się schodzi, dobra, to jest.
Tu jest gość.
Jest nasz punkt zborny.
Pewnie po helkę pójdzie jebany. Dobra, jeźdź, jak jestem tutaj, to robię tą lufę, chuj.
O kurwa, on ma snajpę, ty.
Kontrakt wykonany. Mamy wszystkie skrzynie z zapasami.
A ja sobie nie wziąłem snajpy.
Jest na dachu?
Ta. Da, da, biega tam.
Mogę tym latać, mam licencję.
Jest, no. Wyskoczył, no.
Biegnie do mnie. W tym budynku jest.
Jest nasz punkt zborny.
Masz go? Dobra.
Dobrze, kurwa.
Czy jeden to będzie? Robimy zrzut?
Wiesz co, ja nie widziałem drugiego, tylko jednego widziałem.
Mogę tym latać, mam licencję.
O kurwa! Ja pierdolę, parę tu antena wystaje, opie zajebałem w tą antenę, prawie ja helkę rozjebałem.
O, jest jednak.
Jest, jest, u, dachu, u góry jest. Wyskoczył, wyskoczył na polu jest, jest na, na zewnątrz jest. Wyskoczył z powrotem, skoczył z powrotem.
Jednego wroga mniej.
Mam go. Ale mam broń.
Nice.
To jest ta A S czterdzieści siedem. Ty, co robimy ten zrzut?
Dobrze, nie byłem na Blitzu, miał pepesze. No, dawaj, dawaj.
Ty, chodź, tu, tu, tu polecimy.
A, to ja zrobię.
Tak?
Oznaczam stację zaopatrzeniową.
Zdążymy?
Dobra, kupiłem, kupiłem zrzut.
Mogę tym latać, mam licencję.
Zdążymy chyba, rzucaj. Kurwa, nie, nie zdążymy. Dobra, zdążymy, chuj.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Dobrze, dobrze.
Ale to jest broń. Zajebista jakaś, ty, zagram sobie.
Zapinać pasy.
Zostawcie miejsce dla mnie.
Lecimy.
Leć na ten sklep, kupię B S P na tym sklepie, no.
Tutaj można jakieś B S P kupić.
Spalę od razu, może na te drzewa.
Auto, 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 auto.
Auto. Dobra, chuj. Wezmę to.
Dobra. Nie chcę, wiesz co, między tymi drzewami latać.
Ta, niebezpieczne jest. Czekaj, ja muszę wyskoczyć, może zdążę, chociaż pobiorę jeszcze P S P, palę i kupię jeszcze jedno.
Tutaj wyskoczył.
Sojuszniczy zwiad w drodze.
I traka wziął.
Leć, leć, leć.
Siedzę obok kierowcy.
Traka wziął?
Traka wziął, tak. No wyskoczył, strzelał się coś i...
Ty, a ja zjebałem, przecież ja...
i, i...
Jest tu, dawaj go.
Może zmienić sobie pozycję i drugim napierdalać, nie? Jak przekryje się to.
Z drugiej nie widzę go, wiesz? Z drugim. Nie wiem, gdzie on jest teraz.
No to ci się ustawia.
Teraz zmień. Kurwa, ile tu, ile tu strzał z tego?
Jest, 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 jest gość tutaj na tej, na tych, tych, tych ruinach. Na ruinach jest koleś i wykupił innego.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ta.
Nie widzę.
Dwóch gości na ruinach jest.
Ja.
Sojuszniczy zwiad w drodze.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
B S P zaczyna przelot.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Na sklep poszedł.
Jest tu, za, za tym jest. I drugi nas podchodzi, uważaj. Jeszcze jeden podchodzi, uważaj.
B S P wraca, żeby
A to chyba lotnik jest, wiesz?
Myślisz? Tak, ja muszę iść po...
A nie, jest, jest na górce. Na zrzucie.
Wziął zrzut. Wow.
Zabity.
Ja muszę wziąć zrzut, bo jednak ta broń jest chujowa, co jak podniosłem.
Tak, tak, tak. Co, z buta już lecimy, czy ten?
Ta, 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 ta. I tu mamy ekipę, ta.
O, tutaj patrz, dwóch, dwóch gości tu.
Tam mamy dwóch gości, no. Uważaj.
Ja idę po, ja idę po ducha.
Ja też mam ducha, ale muszę zmienić, bo to jednak broń, co wziąłem, jest chujowa strasznie. O kurwa, ty, a to my zdążymy? To z helką zostawiamy ją. Jest, biegnie, biegnie dwóch gości tu.
Zbliża się do was chmura gazu.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Widzę, widzę, no.
Dwóch jest tam za stratem. Jeden powalony. Zabity.
Dobiłem go, dobiłem go.
Dobra, idę po helkę.
Drugi uciekł do prawej.
Ta. Ja biorę helkę, trzeba go z helką złapać.
Ja gdzieś idę, bo on może obchodzić jakoś sprytnie, wiesz? Na przykład na martwej albo coś, kurwa.
Zapiąć pasy, ja pilotuję.
O kurwa, on chyba odpiął obroty.
Tak?
Czekaj. Tu go nigdzie nie widzę.
Ja nie wiem, czy on nie obchodził, wiesz? Czy on nie leciał tak do tyłu. Ale cholera wie. Ta, jest tu.
Tu gdzieś do mnie strzelają z boku już. Jest tu?
Ta, tu jest.
Zauważyli mnie!
Już go nie widzę?
Za drzewami jest.
Wróg do mnie strzela!
Ja ślepy jest. Tu jest, dobra, jest, widzę. Inny gość chyba. Powierzę mnie, nie ma nic tu. Dobije mnie.
Zaczynam atak.
Ja pierdolę.
Jeśli tu wygrasz, wrócisz na pole walki.
Nie widziałem go w ogóle.
Jeśli przegrasz, to koniec.
Sorry, ja musiałem się wyleczyć, wiesz?
Udowodnij, że wciąż umiesz walczyć.
A jak ty padłeś, to ja słyszałem tylko twoje zwłoki, nie? Jak się turlają, kurwa, nie słyszałem w ogóle te...
Czasem trzeba pobrudzić sobie ręce. Wracasz do walki.
Nie może się zlutuje? Nie, nie uda się.
Yy, Czekaj, ja ci, ja ci biorę bronię tutaj na ten. Tu masz swój lód. Tu masz swój lód. Zaznaczyłem ci.
Zdążysz? Kurwa, dzięki. Jak to zrobię?
No wziąłem twoje bronie i przyniosłem po prostu, a swoje zostawiłem, wiesz? No bo miałem akurat. A zdążyłbyś w sumie, ona wolno idzie ta strefa.
Dobra, daj mi tego.
Możesz wrócić po ammo sobie, wiesz?
A właśnie, to jest wolna strefa.
Masz tu, masz tu kewy. Masz tu kewy. On rzeczywiście nie miał nic, kompletnie nic, kurwa, nie. Na pestkę był.
No, tego mocno zrobiłem. Gdzie ty go zrobiłeś? Tu gdzieś?
A tak wiedziałem, że on tak by być pochodził.
A tu jest, dobra.
Podniosłem twój plecak przypadkiem, bo już myślałem, że nie zdążysz po prostu.
Dobra, nie, nie, ja mam pięć mam, spoko. Kurwa, dostawałem gdzieś... Latałem tu helką. Chyba ją trzeba przestawić, ale dostawałem gdzieś stamtąd.
Mi się wydaje, że coś z prawej strzelało.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Tą helkę zabieramy, czyli że ją odpuszczamy, bo ona ma w chuj życie jeszcze.
Możemy wziąć i tak nie masz ducha, nie? To możemy gdzieś zrotować se.
Mogę tym latać, mam licencję.
Ma jeszcze pół, ponad pół życia.
No i ma trofkę, nie?
To co myślisz? Lecimy tu może po ten kontrakt? Po ten kontrakt?
No, no dobra, ci leci.
Oznaczam kontrakt, zlecenie.
Tak patrzę z działka. Czy czegoś nie ma.
Wzięli go. Wzięli ten kontrakt.
Kontrakt?
Oznaczam kontrakt, zlecenie.
Tak. On był tu chyba, nie?
Tu gdzie auto?
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Nie widzę nic.
Chyba tak niebezpiecznie. Jest, są, są, są.
O, o!
Dobra.
To coś innego trzeba zaznaczyć w strefie może. Gdzie on jest?
Yy, pod...
W bunkrze?
Kurwa, gdzie on jest?
W bunkrze jest.
Na drodze jest? A, dobra, to nie.
Gdzie?
Ja nie wiem, gdzie się wchodzi do tego bunkra nawet.
Zbugowany, tak? Tu przez ten wchodzi się przez ten... Przez... Yy, wodospad. Jest tu jest coś? Bierzemy tą helkę, ona jest nowa.
Widzę śmigłowiec.
Może ją sobie wejść, będziemy na dwie helki lecieć.
Dobra. To ja wezmę, no to ja wezmę tą helkę. W sumie mo mogę B S P kupić po prostu, zacznę na B
Zbliża się do nas
Masz?
S P coś ty.
Masz na B S P, dobra. O kurwa.
Sojuszniczy P S P nad nami! Dopaść wroga!
Tu gości koło sklepu.
Tu gości pode mną. Koło mnie jest tu gości gdzieś.
Dobra, idę, idę.
Właśnie do mnie strzelają.
O, na wieży. Na wieży, na wieży jest. Ale to, kurwa, myślałem, że go przelecę, nie? A to kurwa nic mu nie zrobiłem.
Powalili cię?
Tak, oni nie wiem, oni se kuc, on se
Dobra.
Wrogi P S P aktywny!
kucnął i stał pod helką, kurwa.
Dobra, masz gułag.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Jak coś to sobie kliknij.
Jeśli przetrwa, wróci do was.
Oznaczam kontrakt. Dostawa.
Kurwa, ale mi zbił tą helkę. No, gościa?
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Wasz sojusznik za chwilę wróci do walki.
Oni to są żółki, kurde. Oni ma, nie mają swoich broni, znaczy teraz pewnie wzięli moje.
Ja tu mam gości, ja tu mam gości, gości, ja idę do nich.
Lipa, ja swoich rzeczy nie wezmę, kurde.
A się tu strzelają stary.
A ja nie wiedziałem, że tam jest jakaś flaga na tej, tej, wiesz, na tej wieży i tam nie da rady tak, kurde, wlecieć helką chamsko. A jakiś domek po drodze był lutowany? Gdzie ty byłeś?
Tu jest u mnie bronie.
Gdzie powaliłeś?
U mnie, u mnie, tu.
Mam tu leki.
Oni się tu strzelali z kimś, wiesz? Jest, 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 tam jest, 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 jest.
Mają mnie na celowniku.
Na drodze, przed tobą gdzieś, w stronę tego sklepu, wiesz? W stronę tego sklepu.
Nade mną jest.
Weź się trochę wycofaj. Tu słyszałem, ale...
Rzucił mi... To jest chyba dwóch, bo dostałem dwa różne granaty. Ogłuszający i ten.
Jest.
Jest, jest. O, o, tam właśnie.
Jeden zabity. Jeden zabity, jeszcze jeden gdzieś jest.
Mi rzucił wykrywający i ogłuszający, wiesz?
Wrogi żołnierz w okolicy!
Drugi żołnierz mi tu gdzieś wylądował.
To musi być dwóch chyba.
Dobra, zabiłem jednego.
Czekaj, bo te ci co mieli w ogóle kara i bullfroga, nie? Nie.
Czemu to jest jeszcze jeden tego, o, uważaj, bo to jest jeszcze jeden gość od tego gościa.
Aha, dobra. Popatrz mi, ja bym sobie go zlutował.
Bo to nie...
Patrzysz mi tu?
Patrzę, ja cały czas patrzę, ale... Czekaj, bo
Weź tu tak
Zbliża się gaz.
Mati dzwoni.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Mati dzwoni. Kurwa.
Jeszcze gorszą miałem broń. Dobra, trzeba iść do strefy chyba. Jakoś kurwa. Ten z gułagu wrócił dopiero, wiesz? Co go zabiłeś tu?
Zbliża się gaz.
Wiem, wiem, ja wiem, że on wrócił.
Do bezpiecznej strefy, szybko!
Ja wiem, że on wrócił z gułagu, bo ja słyszę, jak on się desantuje, tylko... Yy, drugi ten gość powinien być jeszcze jeden od tego typa, nie?
No.
Ja zapominam, że to silnikiem się gra.
Znaczy wiesz, no nie wiem kurwa w sumie, nie? Bo mówię ci, dostałem dwa granaty, chyba że goś rzucił i dźwignął drugi.
Chyba, że...
Byłem, nie wiem.
Chyba, że to był jego teammate i wiedział, że ja jestem na górce i wylądował mi na plecach. Bo tak też mogło być.
Możliwe, nie? Tak też może mogło być, nie?
On mógł wygrać gułag, bo oni się tam strzelali dwie ekipy. I ten, co ja zabiłem go pierwszy, mógł zabić teammate'a. I ten po prostu już zdążył wygrać gułag. Ojej.
A mnie krzak zbejtował, wyglądał jak gość, nie?
Podchodzi. Podchodzimy ten budynek. Boże, tu się... Tu się trochę na plecy popatrzymy. Ja patrzę bardziej prawą. Ty bardziej lewą.
Tylko że tutaj, kurde, ja muszę podejść sobie bliżej, wiesz? Podejdę tu, bo tutaj na to nie mam covera żadnego.
Czym ty grasz w ogóle? Co podniosłeś?
Ja mam teraz Coopera jakiegoś gościa?
Mhm. A, no to dobrze.
Frog.
Bullfroga?
Ale Coopera taki, kurde, strasznie wolny jakiś, nie wiem z czym. Dwa i pół celownik, nie? To jest akurat chujowe na Cooperze.
Bull. Jaka wybuchła.
Nasza helka.
Kurwa.
Bo on, Cooper to ma taki odrzut, że można normalnie na sześć celownik kurwa sobie dograć i on nie odbija tak bardzo.
Tak?
Zajebiste, bo na, nasza, na automacie to musi mieć dwa i pół, nie? Bo tak to bije strasznie. Laser wtedy. Jezu, ale Bullfrog też jest taki wolny, jak teraz z tym biegam.
Pomyśl, że kiedyś był w mecie, nie? I to w takim mecie, top mecie.
No. No on nie miał, on nie miał minusów w sumie, nie?
Choć, choć mi się, mi się zawsze z nim jakoś tak średnio grało.
Mieliśmy...
To ja też jeszcze nie zlutowane.
Nie wiem, na, mi na blisko dużo bardziej siedzą te bronie z Vanguarda, wiesz?
O, odrzut.
Bo ja lubię mieć celownik w broni taki.
Tak. O kurwa. O kurwa.
Ta,
Mają mnie na
Widzisz go?
widzę, widzę.
celu. Muszę znaleźć jakiś...
Widzisz go? Nie mam kewów.
Zbliża się chmura gazu.
Tak, w oknie jest, w oknie jest, spoko,
Nie
Bezpieczna strefa
spoko, nie
mam kewów.
przeniesiona.
puszujecie, nie puszujecie.
Nie ma, nie mam kewów.
Ciężko zabić króla.
Coś to ja mam, możesz do mnie przejść. Ja patrzę, czy, czy nie, czy, czy nie puszuję, wiesz?
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Patrz go tam. A próbujemy go zbić, czy nie?
Chyba musimy, nie?
Jest snajper, on jest celowany.
Jak ty nie masz...
To jest snajper, to jest snajper, kurwa.
Wrogi B S P aktywny.
Dasz radę do mnie przebiec?
Tak mnie wyhaczy. Dawaj kewy. Kurwa, możemy iść przed niego. Weź.
No, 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 tak, tak zrobimy. Prze- Pobieg już, pobieg już, już jest tam.
Jest nasz punkt zborny.
Ale to chyba wylądował lotnik też, wiesz? Bo B S P jeszcze było nad nami.
Chmura gazu jest już blisko.
Powalony. Obity.
Już wyszło- Tak, tak, ten w domku jest, pomarańczowym w domku jest drugim.
Jest nasz punkt zborny.
Wybieg, wybieg do niego, dźwiga go, dźwiga go.
W tym domku jest.
Oznaczam wroga.
Leci granat.
Przewalił mnie, nice. Dźwigaj, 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 dźwigaj. Nice, nice, nice. Dobra, chyba uciekniemy. Nie mam sticky.
Ja go y, tym, C cztery go zajebałem.
Tak?
C cztery, no, rzuciłem. Oni nie mieli swoich broni też. O, ten miał mojego Welguna.
No nie, jak ten miał.
Gotowy do walki.
Ten miał moje bronie! Ale zajebiście, ty, to jest, to są ci zwierzy, kurwa.
Co ty gadasz?
Serio, on miał moje bronie, no.
Pojebane szczury. A wiesz, że my mamy ten? Mamy zrzut tu. Ja sobie biorę ducha.
Może mu może gdzieś tu być gość.
O.
Nas słyszeli, kurwa.
No, dobra. Wiesz, ja i sobie gościa po, po... Gość mi tam biegnie? Tam bieg, czy co? O, mi się dobra. Kurwa, te krzaki, te liście tak czasem bejtują.
Tak, tak, te wyglądają niektóre z góry jak ten, nie? Jak gość.
Nie masz Welguna czasem z...
Tak, wiem, gdzie, wiem gdzie patrzyłeś.
Nie masz czasem Welguna ze zrzuta?
Mam, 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 mam.
Ducha? To dajże. Ty no, górkę chyba trzeba tu zająć, nie?
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Albo tu zostać nawet. Powiedz, czy tam gości nie ma, nie?
No dobra, to... Dobra, okej, to zostajemy.
Jeszcze dwanaście, nie, dziesięć osób jeszcze, nie? Nie będą na tej górce, nie?
Mhm.
Tam uważaj, bo tam często wchodzą.
Jest nasz punkt zborny.
No właśnie to mają zajebisty high ground.
Tu, na niebieskim.
Jesteś w pierwszej dziesiątce, świetnie! Zbliża się chmura gazu.
O kurwa, no musimy to zająć.
Bezpieczna strefa przeniesiona.
Chciał tu wyskoczyć. Chłopie, tu parę mamy high ground, stary.
No tylko nie, na plecach nie coś tam pójdzie. Trzeba patrzeć plecy, nie?
Dobra. Ja tu patrzę dół.
Może, bo teraz wiesz, już krzaki grają, nie?
Tam, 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 tam gość.
Zbliża się do was chmura gazu.
Widzę wrogów.
Masz go na live'ie. Tak?
Nie widzę, krzaki mi
Wszyscy
Tu jest.
zasłaniają.
sojusznicy w...
Też go nie widzę, ale jest za tymi krzakami na pewno.
Zaczynam atak.
Widzisz go? Jest teraz.
Widzę, ta.
Wrogi B S P aktywny.
Dobra, zabity.
O kurwa. Ale chyci. Patrz, co tak leci, taki truposz.
Ale zło. Ale dostał.
Ale urwał, ty.
Ryj.
Znaczy tu czysto. I strzela z lewej.
Tak, są na górce tam, gdzie zaznaczałem ci. Strzelają ze snajpy. Nie widzę, ale słyszę.
Będą. Będą skakać.
Tak, strzelają stam, stamtąd chyba.
Tak, będą skakać. Przebiega. Do prawej przebiega, do prawej przebiega.
Tak, tak, tak.
Tu będzie. Biegnie na, na open jest. Kurwa, nie trafiłem go. Z czymś strzela. Mocno się tam strzelają.
Tak, tak, tak.
Tu jest, obok nas gdzieś. Idzie tu, tu, tu jest.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Polan zabity.
Nice, zajebiście. Jeden zeskoczył tam.
Tamten biegnie. O kurwa.
Powalony, powalony.
Zabiłem go. Ale urwał ten gość.
Dobra, trzy. Plecy jeszcze jeden.
Dawaj do...
Nie ma nic, nie ma nic. Dawaj go.
Strzelają do mnie!
Zostało już tylko pięciu. Doprowadź to do końca.
Nie mam kewów.
Potrzebuję do A R-ki.
Wszedłem go zlutować szybko.
Masz, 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 masz. Potrzebuję do A R-ki.
Oznaczam pancerz.
Kurwa, i co teraz? Siedzimy tu czy co? Wszyscy nas słyszeli, wszyscy wiedzą o nas.
No tak, czekamy, czekamy. Chuj. Co? Nie ruszymy się. Oni już kitrają pizdę, nie? Raczej goście tutaj. Jeszcze dwie ekipy oprócz
Zbliża się gaz.
Ja pierdolę, patrz jak dało nam
nas.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
idealny. Ja schodzę niżej chyba. Chyba czekaj, czekam na razie. Nie widzę żadnego ruchu, wiesz? Żadnego ruchu nie widzę.
To ja też właśnie mówię ci, krzaki gdzieś kurwa mogą grać. Ja jeszcze patrzę plecy, czy ktoś tu na martwej kurwa nie biegnie, jakiś odważny.
Ale ja tu mam fajne miejsce. Jest, tu, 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 tu!
Widzę wrogów.
Uwaga, nadciąga wrogi nalot precyzyjny.
Nalot mi dał, nalot mi dał, ja się wycofuję. Dobra, niech opadnie nalot, niech opadnie nalot.
Nadlatuje chmura gazu.
Biegnie, tu mi, tu mnie następny biegnie, na openie. Tu.
Idę, idę, idę.
Wszyscy do, wyzna- do bezpiecznej strefy. Szybko!
Jest, jest za drzewem, jest za drzewem.
A ten z, le a ten z lewej to co? Ja nie widzę tego.
Tu jest, nie ma nic.
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Nic nie ma. Patrz na tego z lewej, ja patrzę tego.
Uważaj, bo to snajper jest.
Dobra. Będzie musiał iść do mnie.
A z lewej patrzysz.
Nie wiem, czy nie, ten, ten z lewej nie podszedł na blisko już, czy nie strzela do mnie ten twój.
Ta. Widzę go tam. To ma strefę. Nie ma.
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Dwóch, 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 jeden powalony.
Do mnie!
Drugi nie ma nic. Jeden powalony tam jest. Nie da rady dobić.
Uciekł do lewej, już tu będzie.
Jest nasz punkt zborny.
Nie wiem, gdzie jest ten powalony, nie widzę go.
Nie musiał dźwignąć. Kurwa. No wiemy, że dwóch jest.
Ten z lewej jest gdzieś pod nami tu chyba. Takie mam przeczucie.
Zbliża się gaz.
Zajebiście.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Musisz ich trzymać, bo ja tutaj...
Zbliża się do was chmura gazu.
Dobra.
Do bezpiecznej strefy, szybko!
Tak, ten jest pod nami.
Mają mnie na celowniku!
Wow, dostałem, dostałem od snajpera. Jeszcze... Nice.
Zajebiście, dobra.
Ale mieliśmy pozycję O P.
Był pod nami, no, zabiłem go.
No. On mnie strewi, zbił mnie, wiesz?
No, jeszcze tą strefę dało.
Zbił mnie.
No właśnie widziałem, dobrze, że on zaczął do ciebie strzelać, bo tak to bym go nie usłyszał, nie? Ale do, do, dostał. No i no, jest dwadzieścia fragów.
To, dobra giera. Tylko zaraz będę. Telefon.